Hejka, hejka kochani, ja jestem Paula i witam was w kolejnym filmiku z serii StarStable. I jak widzicie, jesteśmy tak naprawdę w tym momencie, w tym miejscu, co skończyliśmy ostatni odcinek. W ostatnim odcinku wyruszyliśmy do miasteczka Srebrnej Polany, ponieważ niestety otworzyły tam się portale w ziemi i niestety powróciły do nas cienie tropicieli. I aktualnie jesteśmy u Avalona, który właśnie da nam ulepszony, udało nam się w ostatnim filmiku zdobyć moc pioruna. Tak, moc pioruna. I mamy go właśnie użyć tej mocy, aby zamknąć te portale w miasteczku. A wracając oczywiście do głównych rzeczy, czyli ten oto piękniś to jest koń północno-szwedzki. I tego konia możecie tylko dostać w StarStable Horses. Oczywiście linka wam poniżej dam, bo ten koń jest taki ładny i jak tylko ktoś może, to naprawdę polecam go sobie, że tak powiem, wychować w grze StarStable Horses, bo na tej zasadzie tam ta gra polega i przesłać tutaj do gry, bo jest po prostu przepiękny, jeszcze z tym takim niebieskim tutaj taką kropeczką, więc no piękny, ale lecimy szybko do Avalona, który jest tutaj. Używając siły schwytanych cieni tropicieli, wzmocnię moc tego urządzenia, żebyś mogła używać go bliżej szczelin w Srebrnej Polanie. A może coś więcej, jeśli złapiesz ich wiele, możesz do mnie wrócić, by znów opróżnić i zneutralizować pochłaniacz cieni. A teraz jedź do miasteczka Srebrnej Polany i zamknij wszystkie szczeliny swoim nowym, udoskonalonym pochłaniaczem cieni. Nie zapomnij, najpierw musisz osłabić obronę szczeliny za pomocą pochłaniacza cieni, a potem neutralizować resztę swoimi umiejętnościami do pochłaniania, dopóki nie pochłoniesz całej energii potrzebnej do zamknięcia. Rozumiesz? Powodzenia! Okej, czyli udajemy się do miasteczka Srebrnej Polany, więc widzimy się, wydaje mi się, na miejscu. Okej, kochani, i słuchajcie, jadąc od strony Moorland, lecimy i zamykamy te szczeliny. A jeżeli ktoś by nie wiedział, jak tutaj naciśniemy na telefon, na menu główne i wezwij podwózkę, to wylądujemy jakby w stajni głównej naszej i wtedy nie płacimy za to, ale tak, tu mamy szczelinę. Mam nadzieję, że nie muszę zsiąść z konia. Muszę. Okej. Muszę zsiąść z konia, więc tutaj zostawimy go. I okej, osłabianie magicznej obrony. Okej, i teraz musimy naciskać takie gwiazdki.
Aby zmniejszyć do jak najniższej, no do zera tak naprawdę energii. Wtedy nam się zamknie portal. Ok, widzicie, tu mamy teraz... Udało Ci się zamknąć szczelinę. Ok, czyli mamy tu... Ja myślałam, że zostanie takie gruzowisko, ale nie, więc lecimy dalej. I lecimy do kolejnej szczeliny. Mamy jeszcze 4 szczeliny. 3, nie umiem liczyć. Nie, 4, 3, 4. Jednak umiem liczyć. Tylko czy ile ja właśnie... Bo on powiedział, Avalon powiedział, że jak się przepełni, to musimy to opróżnić u niego, więc ciekawi mnie, czy uda nam się jakby wszystkie te 4 szczeliny zamknąć, czy bardziej na zasadzie, że teraz zamknę tą i będę musiała jechać do Avalona i opróżnić ten odkurzacz nasz. Ojcie, tu. No gdzie jeszcze? To długo zajmuje i ja nie wiem, czy tu gdzieś... Okej. Czyli udało Ci się zamknąć szczelinę i mamy zamkniętą już drugą. Teraz lecimy tu i zamkniemy kolejną. Wydaje mi się, że na koniec dopiero. Tak, tak mi się wydaje, że po prostu jak już skończymy to zadanie, to musimy wracać do Avalona. Halo. Gwiazdki. Do Avalona, aby właśnie on to zneutralizował, te cienie tropicieli i tą energię Pandorii. Super, teraz poszło szybciej. I mamy zamkniętą kolejną szczelinę. I zostały nam jeszcze dwie szczeliny. Jedna znajduje się tu, a druga znajduje się tam przy samym końcu drogi. I lecimy dalej, czyli tak, jedna, tu jest kolejna, trzy, nie wiem mniej więcej ile wychodzi, dlatego właśnie liczę, ale obstawiam, że gdzieś z 10, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, no troszkę więcej, 11, 12 wyszło. A zobaczymy, ile wyjdzie w następnej szczelinie. I będziemy mieli takie... Mogłam wcześniej w sumie liczyć, ale nie pomyślałam. No ale zobaczymy, ile nam... Oj, weszło. Wjechałam w latarnię. No nie fajnie. Okej. I liczymy znowu. Ciekawe, czy wyjdzie 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, halo, 8, no, 9, 10, 11 wyszło. No to mniej więcej właśnie tak wydaje mi się wychodzi. Ale tak, udało nam się, słuchajcie, zamknąć wszystkie szczeliny, więc albo lecimy do Alex, albo lecimy do radnego. Wydaje mi się, że do radnego najpierw, tak. Ocal Srebrną Polanę. To było epickie. Dziękuję, Paulina, zdziałałaś dziś cuda. Uratowałaś nas przed czymś, co mogło być końcem świata. Zdajesz sobie sprawę z tego, jak niezwykłą jesteś bohaterką? Okej. I wydaje mi się, że teraz Alex. To, co dziś zrobiłaś, było bardzo ważne. Będziemy to długo pamiętać, ale niebezpieczeństwo jeszcze nie zniknęło. Obawiam się, że to dopiero początek. Początek czegoś naprawdę bolesnego. Jesteśmy prawie pozbawieni mocy po tych poważnych epizodach. A właśnie otrzymałam wiadomość, że oczekuje się od nas więcej cudów. Jesteś gotowa? To jest początek końca. Wysłuchaj nowych instrukcji od Alex. Okej. Darkcore znacznie wzmocnił efekt Garnoka. Wygląda na to, że ich działania są jak katalizator wzmacniający chaotyczną moc Garnoka. To bardzo ważne. Widać już oznaki, że szczeliny pojawiają się w innych miejscach dookoła Srebrnej Polany. Pojawiła się jeszcze jedna w Winnicy i kolejna na polu Everwind. Wydaje mi się, że prawie możemy dostrzec na niebie bijący od nich różowy blask. Jedź i zbadaj nowe szczeliny i zamknij, jeśli będziesz w stanie. Posprzątam po ostatniej tu w miasteczku i przywrócę porządek. Dojadę do ciebie później, jeśli będziesz potrzebowała pomocy. O nie, jeszcze gdzieś się otworzyły? I aż tak je widać? O matko, faktycznie.
Okej. To słuchajcie, to nie fajnie. Ojejciu. Gdzie ja jadę w ogóle? A jadę se tak. Ale słuchajcie, to nie jest niedobrze. Oj, niedobrze i to bardzo niedobrze, niedobrze. Ile razy ja już to powiedziałam? 100. Ale kurczę, ja już tu miałam taki plan, że jednak będziemy robić troszkę pobocznych. Ale jedźmy tu. A tu jednak... Ojoj. Coś mi się wydaje, że... Znaczy i tak pewnie będzie na zasadzie takiej, że w pewnym momencie będą zadania, których nie będę mogła zrobić, bo mam za niski poziom lub coś mam za niską reputację albo jakichś zadań nie mam zrobionych. To jest fakt. Ale to nie zmienia faktu, że aktualnie idziemy bardzo z fabułą. Nie mogę? Niebezpieczna szczelina lśni swoją pełnią pandorycznej mocy energią, która przedostaje się do naszej rzeczywistości i w tym samym czasie krok po kroku zasysa naszą rzeczywistość do innego magicznego świata. Zupełnie jakby go drenowała. Użyj pochłaniacza cieni do osłabienia szczeliny i zamknij ją przy użyciu mocy kręgu błyskawicy. Okej. Czyli jeszcze możemy, bo tak jak pamiętamy, Avalon powiedział, że trzeba opróżniać ten odkurzacz z tych cieni tropicieli i z tej całej energii Pandorii, bo odkurzacz zasysa właśnie jakby moc szczeliny i my tym odkurzaczem łapaliśmy cienie tropicieli. Ale no tak, jeszcze mamy naprawdę dużo szczelin. Wydaje mi się, że zamkniemy te dwie i kolejne się pojawią. Więc oj, nie fajnie się dzieje, nie fajnie. Piszcie mi w ogóle, co wy myślicie o tej całej sytuacji. Hej, halo. No. No, o tej całej sytuacji, bo no, co będzie w ogóle dalej? Gdzie to? Tu. Okej, udało mi się zamknąć. Więc nie jest jeszcze aż tak źle. I teraz lecimy tutaj do winnicy. Ale no, kurczę, ja się boję, że my to i tak zamkniemy, a jeszcze się jakieś pojawią. I będziemy jeździć po całym Jorwiku i zamykać to, a to i tak nic nie da, bo tak jak Alex powiedziała, Get spowodowało jakby to, że Garnok ma jeszcze więcej siły, mocy i w ogóle i zniszczy nas i wszystko. No. Fajnie. Nie, no nie fajnie. Okej, lecimy z kolejną tą nie? Znowu.
Pandoryczne szczeliny świecą pełnym nienawiści różowym światłem. Trzeba je natychmiast zamknąć, zanim poczynią więcej szkód. Użyj pochłaniacza cieni do osłabienia szczeliny, a potem zamknij ją przy mocy siły kręgu błyskawicy. Okej. Zamykamy tą szczelinę. I niech Alex przyjedzie i ma dla nas jakieś dobre wieści, a nie tylko takie złe wieści. Nie lubimy złych wieści. No, raz, dwa, trzy. No, super. Szczelina w winnicy, warunki spełnione. Udało ci się zamknąć szczelinę. Okej. I gdzie jest mój konik? Tu jest mój konik. Teraz co w sumie? A teraz co? Kiedy skończyć, poinformuj Alex. Okej, ale gdzie? Aha, okej, to musimy jechać do miasteczka Srebrnej Polany. To słuchajcie, widzimy się już na miejscu. Okej, i słuchajcie, jesteśmy już w wesołym miasteczku, miałam powiedzieć. W miasteczku Srebrnej Polany, tu mamy Alex. Szczerze myślałam, że ona do nas dołączy, ale jednak nie. I szczelina w winnicy. Samodzielnie zamknęłaś szczelinę, dobra robota. Nie można pozwolić na dalsze działanie, w przeciwnym razie Pandoria szybko wchłonie nasz świat. Drżę na samą myśl, co będzie dalej. O, mamy tu czasowe. Co tu Alex nam powiesz? To jeszcze nie koniec, ale widzę, że dzięki twoim wysiłkom moc Garnoka słabnie. Odpocznijmy trochę, a potem zobaczymy, czy pęknięcia przestaną się pojawiać. Nie poddawaj się, musimy dać z siebie wszystko. Dla Aiden, dla Jorviku. To zadanie jest niedostępne do następnego dnia. No i słuchajcie, co robimy, bo w sumie... Tu jest jakieś zadanie u radnego. No to wydaje mi się, że go zrobimy. Czekaj, jeszcze jedno. Jest jeszcze jeden szczegół, któremu powinnaś poświęcić uwagę. To chwilę zajmie, ale wystosowałem w końcu oficjalny akt oskarżenia przeciw Get. Szefowie Jorvik chcą, bym dostarczył pozew panu Kembellowi, ale mam tu w mieście mnóstwo do zrobienia, a wiem, jak uwielbiasz doprowadzać pana Kembella do szału. Oj tak, uwielbiamy. Co prawdopodobnie wkurzy go jeszcze bardziej, jeśli dostarczysz mu pozew osobiście. Pan Kembell nadal uporczywie wpatruje się w swój odwiert na północ od winnicy, tam go znajdziesz. Okej, no to wydaje mi się, że zrobimy to zadanko. Więc teraz wam przyspieszę trasę i widzimy się na miejscu. Okej, kochani, i słuchajcie, jesteśmy już tutaj na miejscu, tutaj gdzie są te odwierty. I tutaj mamy pana Kembella.
Dzień dobry. Bach, znowu ty, walnięta dziewucho, okej. Przeczytam dokument gry. Na twojej twarzy, stary człowieku. U. A gdzieś zginął. Coś mi się przecięło. Gry, tu jest napisane, że miasto Jorvik oskarża mnie o oszustwa przy umowie najmu. Myślę, że mogę udowodnić, że korzystałem z ukradzionego sprzętu wiertniczego. Katastrofa i szaleństwo. To wszystko twoja wina, na razie wygrałaś. Ucieknę tym razem, znajdę nowe miejsce i będę wydobywał z nich surowce naturalne jakiejś głupiej wyspy, a te nowe miejsce jest bardzo daleko od ciebie i tego głupiego konia. Przekaż radnemu Jorvik, że to jeszcze nie koniec i kiedy wygram, w sądzie mam zamiar tu wrócić i wysadzić Srebrną Polanę w powietrze. Możesz być zbyt młoda, by pamiętać, przekonaj się, co zrobiłem z górą Crest. To nie jest ostatni raz, gdy mnie widzisz, Paulina. Pozdrowienia z groźbą. No, nie fajnie, panie Kembell, nie fajnie. No ale tak to wygląda, że wracamy, słuchajcie, do radnego. I słuchajcie, jesteśmy już w miasteczku Srebrnej Polany. Lecimy tutaj szybko do radnego, aby powiedzieć, co nam powiedział pan Kembell. Wow, to naprawdę go dotknęło. Pan Kembell powinien pamiętać o swoim ciśnieniu. Ha, ha, ha. Miejmy nadzieję, że miasto Jorvik ma wszystko, czego potrzeba, by go obciążyć. Pan Kembell to niebezpieczny człowiek, gdy jest zły i ma prawo po swojej stronie. Ale to naprawdę super wykopać go choć na chwilę. Dziękuję ci, Paulina, za pomoc. Góra Crest to smutna historia. To było kiedyś dobrze prosperujące miasto w górach, na południe od Morland, dopóki Get nie zmieniło go w wielką dziurę w ziemi. Bajzel po kopalni i miasto i kopalnia zostały opuszczone na długi czas. To był straszny wstyd. Co się tam stało? Okej. Czyli gdzie ona była, ta góra Crest? To wychodzi na to, że gdzieś tu? No nie wiem. Ale słuchajcie, wydaje mi się, że w tym momencie kończymy filmik. No bo słuchajcie, dużo zrobiliśmy. Właśnie to, co miałam nadzieję, że zrobimy, to nam się udało zrobić. Udało nam się zamknąć wszystkie szczeliny, jednak na pewno to nie jest koniec, jeżeli chodzi o Garnoka, jeżeli chodzi o Pandorię i w ogóle o wszystko tak naprawdę. Więc tak, ja mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Piszcie mi w komentarzach, co sądzicie o tym wszystkim. I tak, jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę, a jeżeli nie, kciuka w dół. A jeżeli jesteście tu pierwszy raz, zostawcie subskrypcję, aby być na bieżąco z każdym filmikiem, należeć do naszej wielgachnej już rodzinki. I tak, trzymajcie się ciepło i pa!